Usiądźmy sobie z kubkiem Liptona, wody, lemoniady, może nawet herbatki. To już jest teraz strasznie gorąco, że naprawdę nie wiem, jak moglibyście nawet wytrzymywać z herbatką. Pogadajmy o książkach, których absolutnie żałujemy, że przeczytaliśmy. Bo wiecie, dużo się mówi o książkach, które się poleca, o których się mówi w samych superlatywach, ale myślę, że za mało doceniamy książki, no właściwie gadanie o książkach, których absolutnie nienawidzimy. Więc dzisiaj to będzie temat tego filmu. Pomimo fakt, że mnie bardzo tutaj dawno, bardzo, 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 bardzo tutaj dawno mnie nie było. Natomiast I'm back, baby, i wracamy i teraz będziemy gadać o książkach which I absolutely regret reading, więc przejdźmy już do tego bez dłuższego przedłużenia, które i tak już tak strasznie długo zajęło. Subskrybujcie, jeżeli jesteście tu nowi, raczej tak, bo bardzo długo mi to nie było, oraz polubcie ten film, jeżeli Wam się spodoba. Zaczniemy od książki, którą ja naprawdę, Wy nawet nie wiecie, jak ja bardzo chciałam, żeby mi się ta książka spodobała. Jak bardzo ja po prostu chciałam ją przeczytać. Najlepsze jest to, że to w ogóle był prezent urodzinowy, bo ja długo mówiłam o tej książce. Bardzo chciałam ją kupić, ale została wyprzedana na Empiku i później czekałam przez jakieś pół roku, aż znowu będzie, ale jej nie kupiłam. Później dostałam do mojej urodziny, bo jakaś moja właśnie koleżanka wiedziała, że bardzo ją chcę i dostałam ją. I byłam bardzo happy z tego powodu, ale nadal przez jakiś rok albo półtora od tych urodzin nadal nie przeczytałam tej książki. W końcu wzięłam się za nią i przeczytałam ją kwietnia tego roku. Mówię o Hazelwood. I to była książka, która po opisie wydawała się bardzo ciekawa. W ogóle bardzo mi się podobało to, no wiadomo, że to znowu taka trochę fantastyka, taka tajemnica, taka, wiecie, matka, córka tutaj, jakieś takie rzeczy typu trochę, no, <laughs> Gilmore Girls, tylko że nie za bardzo, ponieważ okazuje się, że to była absolutna beznadzieja. Okazuje się, że aż tak dużo osób też nie jest zafascynowana tą książką, co ja myślałam. Jak ja przeczytałam recenzję po napisaniu swojej, to zauważyłam, że nie jestem jedyną, która nie była aż tak nią zachwycona. Co najbardziej mnie tutaj rozczarowało, no przede wszystkim język. I tutaj jakby ja wiem, że może ja też jestem trochę czasami zbyt wrażliwa na to i czasami ja jestem bardzo, bardzo kapryśna, jeżeli chodzi o język w książkach, ale w tym przypadku naprawdę po prostu czułam się, jakby to było pisane przez jakąś 13-12-latkę, która postanowiła, że zabawi się w takiego Wattpada, tylko że nie do końca, no bo to nie jest książka z Wattpada, ale troszeczkę momentami się wydawało, jakbym czytała jakąś Wattpadówkę, a naprawdę bardzo denerwuje mnie czytanie fantastyki z Wattpada, ponieważ uważam, że romantazy z Wattpada często psuje takie, wiecie, ogólne spojrzenie na takie prawdziwe romantazy, które jest faktycznie dobre, więc no ja mam ogromną hate relation z Romanse z Wattpada, okej? Jakby to jest uzasadnione. Romanse z Wattpada jest po prostu... Dobra, nie jest gorszy niż ogólnie romanse z Wattpada, ale nadal. Dlatego bardzo byłam rozczarowana, kiedy tak długo, jakby ja długo odkładałam tą książkę i może dobrze, że ją odkładałam, a jednocześnie no, żałuję przeczytania jej. Dużo było tutaj też nieścisłości. Autorka sama nie wie, mam wrażenie, że autorka sama nie wie, do jakiej ona grupy wiekowej chce dotrzeć, bo czasami jakby taki jest, wiecie, język taki w miarę infantylny, po czym wplątuje jakieś zupełnie randomowe przekleństwa, które w ogóle tam są tak naprawdę niepotrzebne. Daje jakieś takie dziwne akcje, też jak już opisuje jakieś, nie wiem, takie bardziej, wiecie, nie mówię, że adultery czy coś takiego, no to ona to opisuje w taki bardzo właśnie infantylny sposób, że jakby naprawdę nie wiem, dla kogo ta książka jest, bo nie uważam, że ona jest w 100% odpowiednia dla takich, nie wiem, dzieci, czy takich, nie wiem, no nie wiem, grupa wiekowa, nie wiem, 9-12, ale też z drugiej strony, jak to czytałam, to nie tyle to, że było to po prostu cringe'owe, bo było strasznie cringe'owe, to jeszcze to było takie, to po prostu nie miało sensu czasami i to jak to było wszystko opisywane, naprawdę wydawało się, jakby sama autorka, jakby autorka chciała po prostu wszystkie grupy wiekowe zwrócić na tą książkę tak, ale tak, wiecie, tak celowo, tak specjalnie, tak wszystko powciskać, wszystkie elementy ze wszystkiego i to nie jest dobre, bo to tylko sprawia, że ta książka wyszła trochę, taki bałagan z tego wyszedł. Potem była dosyć nudna, tak? Te wątki nie były wciągające, jakie ja uważałam, że powinny być wciągające. Bardzo się rozczarowałam tą książką. Myślałam, że będzie super książka, bo czytałam również te bardzo dobre opinie, myślałam, że to jest idealna książka dla mnie. A jednak ogromne rozczarowanie. Dobra, teraz książka z Wattpada. I akurat ta książka też jest opisywana w samych superlatywach. I ja naprawdę nie widziałam, może widziałam jedną, może dwie złe opinie. Plus moja, no to trzecia powiedzmy. Tyle widziałam złych opinii na temat tej książki. A jest to od właśnie polskiej autorki, jest to no z Wattpada, ale serio, co to jest? Mówię o tamtego lata. Tutaj wydarzyły się jakby różne rzeczy i to jest książka, którą bardzo dużo osób będzie Wam opisywało po prostu w takich superlatywach, że Wy pomyślicie, są po prostu jacyś wyznawcy tej książki, bo tak dużo osób kocha tą książkę i ja wiem, dlaczego może ją kochać, ale jednocześnie nie rozumiem tego do końca. Bo ja bardzo się nią rozczarowałam bardzo. Może się też nie spodziewałam, ponieważ była jakaś genialna, bo jednak ja mam zawsze takie uprzedzenie do książek z Wattpada. Ale myślałam, że no tak dużo osób po prostu, tak dużej ilości osób się to spodobało i się bardzo rozczarowałam. Przede wszystkim zacznę od tego. Ta książka ma 528 stron. To jest za dużo. Ta książka powinna mieć mniej stron. Ta książka jest po prostu często zbyt przedłużająca. Ona jest na siłę przedłużana czasami i to absolutnie nie powinno być takie długie, bo no, Ta historia mogła być opisana równie dobrze w 300 stronach. I to jest moja opinia. Kolejna rzecz, która mi się tutaj bardzo nie podobała, to taka właśnie ta troszeczkę szkodliwość. Najbardziej, jeden moment, który mi gdzieś się najbardziej wyrył w pamięci, był taki moment gdzieś na początku książki. I tutaj zanim opiszę Wam dokładnie, o co mi chodzi. Czemu kamera nagle zmieniła światło? Zanim opiszę Wam, o co mi chodzi, to muszę Wam powiedzieć tak. Główna bohaterka Lia, ta dopiero, ona wraca do swojego takiego mini miasteczka gdzieś tam w Anglii po iluś tam kilkunastu latach. Ona w ogóle nie widziała tych ludzi przez bardzo długi czas. Ona nie utrzymywała z nim w ogóle kontaktu. Ona myśli, że nawet ci ludzie będą na nią wkurzeni, że ona ich tam zostawiła, bla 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 bla. Ona w ogóle też, bardzo mi się to tutaj akurat ogromny plus, że właśnie to ADHD tutaj zostało wprowadzone, w sensie, że mamy reprezentację osób z ADHD, bo takich książek powinno być więcej, oczywiście z osobami neuroróżnorodnymi, więc to na plus. Natomiast pomijając to, że ona ma ogólnie ADHD i że jest źle traktowana przez swoją matkę głównie, ze względu na swoje ADHD, to jednak ona, no właśnie, ona mieszkała w Londynie przez większość swojego życia z matką, która jej nigdy nie doceniała, której nigdy tak naprawdę jakoś tam bardzo nie kochała. Przyjeżdża do tego miasteczka i ona nie wie, co, zupełnie nie ma pojęcia, co się wydarzyło w życiu tych osób przez te lata. Bo z nikim nie utrzymywała kontaktu, okej? Ja to podkreślam bardzo grubą kreską. To zaraz wam powiem dlaczego. Była taka scena, w której ona była na spacerze z takim Mike'iem i ten Mike, ona mu się bardzo podobała. I ona wiedziała, że ona mu się podoba i ona była na tym spacerze z nim i sobie gdzieś tam spacerowali czy coś takiego. I my znamy jej myśli, bo jesteśmy tak jakby no Lią i Lia w swoich myślach mówi, że jednak no, on nie może z nią być, bo on ma zbyt proste życie, on nie ma żadnych problemów, on ma super zdrową psychikę czy takie rzeczy. Ja jestem zbyt skomplikowana. Ona na pewno potrzebuje kogoś, kto mógłby zrozumieć ją na pewnym poziomie emocjonalnym. Jakby to rozumiem, gdyby ona wiedziała o tym, ale co ona może wiedzieć o Majku, z którym się spotyka dosłownie jakiś trzeci raz bodajże, czy drugi nawet. I ona nic nie wie o tym, jak jest w jego życiu. Ona prawie nic na ten temat nie wie, bo z nikim nie utrzymywała kontaktu. Więc dlaczego, i wytłumaczcie mi to, dlaczego ona zakłada, że on po prostu ma łatwe życie, bo wygląda takiego uśmiechniętego, bo super gada, bo takie lekkie tematy wprowadza do rozmowy. To mnie bardzo wkurzyło, jako osoba, która również była olewana jakby ze względu Olewana, kiedy mówiła o swoich problemach z zdrowiem psychicznym, mimo że zawsze każdy widział mnie jako osobę bardzo energiczną, bardzo uśmiechniętą, bardzo taką, może czasem nawet irytującą. Każdy się dziwił, kiedy zaczęłam o czymś takim mówić i nie rozumiem, jak możemy potraktować po prostu taką uśmiechniętą osobę. I to napisała psycholożka, dlatego to mnie ten moment najbardziej mnie zdziwił po prostu. Ja rozumiem, że główna bohaterka ma, nie wiem, 17-18 lat, ale no sorry, ja nie uważam, że wprowadzenie czegoś takiego do książki jest okej. Więc to był jeden moment, który był troszeczkę taką czerwoną lampką, no ale czytałam dalej i powiem Wam, że później, tak jak już mówiłam, no ta fabuła była nudna i w ogóle nie była wciągająca. Typowy wątek z Wattpada, że but I can fix him i tak dalej. To już jest taka, wiecie, łatka wattpadowa i najbardziej <laughs> denerwuje mnie kolejna rzecz w tej książce, czyli Enemies to Lovers, którego tutaj nie było. Bo Wattpad nazywa Enemies to Lovers czymś, co tak naprawdę Enemies to Lovers nie jest. Czyli zaczyna się od tego, że oni się bardzo, bardzo nienawidzą, po czym po 100 stronach już się całują, na przykład, albo po 200, nie pamiętam, jak było tutaj dokładnie, na której stronie. Natomiast było to gdzieś też dosyć wcześnie. Czemu? Nie wiem, to Wattpad. Wattpad działa na swoich zasadach. Bardzo psuje to, jak naprawdę Enemies to Lovers wygląda. A jak wiecie, ja jestem specjalistką od Enemies to Lovers, więc tym bardziej byłam zła na tą książkę, ponieważ przedstawia znowu Enemies to Lovers tak, jak Wattpad chce, żeby przedstawić Enemies to Lovers, czyli tak naprawdę w ogóle nie przedstawia Enemies to Lovers, tylko to, że krzywo się na nią spojrzał, walnęła go piłką w głowę, po czym 100 stron później się już liżą, więc jakby nie. Teraz przejdę do kolejnej książki z Wattpada, jak już jesteśmy przy Wattpadzie. Mówimy tutaj o The Most. Ja nawet nie wiem, dlaczego ja chcę wam mówić o tej książce, w sensie to była dosłownie najgorsza książka, jaką ja kiedykolwiek przeczytałam. Nie przesadzam, w ogóle nie przesadzam. Okej. Jestem gotowa, żeby mówić o tej książce. The Most to była książka, która opisywała historię dziewczyny, której właśnie zapomniałam imienia, nie wiem czemu, która ona sobie tam mieszkała z rodzicami, rodzice ją w ogóle olewali, tam jej w ogóle siostra umarła. Oczywiście tutaj na siłę został wciśnięty jakiś trudny wątek, żeby było, że o mój Boże, jaka ta książka jest niesamowita, porusza takie wspaniałe tematy. Oczywiście książka wydana od naszego wydawnictwa niezwykłego. Co możemy tam dalej znaleźć? No na pewno możemy znaleźć to, że właśnie na siłę jest wkręcony ten wątek taki poważny, żeby było, że ta książka ma jakieś znaczenie dla polskiej literatury. Mnie to śmieszy, że takie książki są faktycznie wydawane. Pomijając wszystkie literówki, które tam w ogóle jeszcze były i wszystkie błędy, bo tego też było dużo. Ja czytałam tę książkę jakieś półtora roku temu, ale to pamiętam bardzo dobrze. Była tu również takie a la Nie wiem, harassment, love interest, który był w ogóle kompletnym toksykiem oczywiście, ale nie romantyzujmy toksyków, przecież to jest wattpadówka wydana przez wydawnictwo Niezwykłe, no przecież tego się właśnie spodziewamy po tym, prawda? Harassment jej przez tego typa, który jest również okej, który jest romantyczny apparently. Do tego jeszcze te kompletnie beznadziejne wątki, które się tam znalazły, te dialogi, Boże, te dialogi, kto tak mówi? Przejdę do serii, którą dostałam od wydawnictwa i w której z tomu na tom było coraz gorzej. Ja mówię tutaj o serii Wiosna w przytulnej, Lato w przytulnej, Jesień w przytulnej, Zima w przytulnej, którą teraz źle poukładałam, w złej kolejności, ale mniejsza o to. I teraz tak, jaki ja miałam problem do tej serii? Czy 17-latki chodzą na pijama party? Czy w dzisiejszych czasach, w latach XXI wieku, czy my, mężczyzna czy kobieta, może powiedzieć, że ktoś jest ich i to ma być romantyczne apparently? Czy po prostu pani Katarzyna Michalak postanowiła, że zabawi się w połączenie czasów średniowiecza oraz współczesnych lat? Bo jeżeli tak, brawo. Udało się, udało się. Ale bo tego współczesnym nazwać nie można. Tak nie wygląda rzeczywistość. I ja czasami mam miejscami wrażenie, że autorka naprawdę nie wie, jak wygląda prawdziwy świat. Jak młodzież się do siebie odzywa. I to jest w ogóle, to chyba jest najbardziej tutaj drażniąca rzecz, że autorka absolutnie nie ma pojęcia. Ona nie ma pojęcia, jak młodzież się zwraca do siebie nawzajem. Jaki ten język jest. A wprowadza swoje własne, które według niej tam pasują. I ja nie miałabym problemu, gdyby nie było w ogóle wprowadzane żadnych jakby takich tekstów, co młodzież używa teraz. Jeżeli używa się słów, które były używane pod koniec XX wieku i których absolutnie nikt nie rozumie, ani ci dorośli, ani te dorosłe postacie, nastolatkowie, którzy to czytają ewentualnie. Rozumiem, że nie jestem może taką idealną, docelową widownią tego. Serio. Jak chcecie pisać książki, w których będziecie umieszczać jakiekolwiek części slangu, to chociaż niech ten slang będzie aktualny. I chociaż tyle researchu by tutaj się przydało. Również pojawiają się takie stereotypowe żarty. Bardzo dużo to jest stereotypów. Biją się dwaj bracia o jakąś kobietę, bo oni muszą ją mieć, jakby była jakaś nagroda do zwycięzca, normalnie jak jakieś zwierzęta. Ale to wszystko jest normalne. Do tego oczywiście mamy poruszone poważne tematy, które są poruszone w zły sposób. I I to już były wszystkie książki, które chciałam wam pokazać, które były absolutnie beznadziejne, a których ja Wam odradzam czytania, ponieważ według mnie stracicie tylko i wyłącznie na ich czas. Odwiedźcie mojego Instagrama, będzie mi bardzo miło, tam są recenzje każdej prawie że książki, w sumie to każdej książki, którą przeczytałam w tym roku, może jakieś również luźne posty. Ja ogólnie prowadzę tematykę książek, ale także wspominam o mojej celiakii, wspominam o mental health czasami, które jest równie ważne jak nasze physical health. Czasem również o włosach, więc naprawdę każdy coś tam dla siebie znajdzie na pewno. Widzimy się w następnym filmie. Bye bye!